Ale biją dzwony akurat na, na rozpoczęcie meczu.
Tak, na rozpoczęcie, a dziękuję. Jak widać, cały Kraków kibicuje.
Tak, tak.
Mało tego, aura też zaczęła sprzyjać, bo już nie, na pewno wiele akcji ofensywnych będzie przechodziło, ale tutaj świetnie popracował. Oj, chyba mamy do czynienia z kontuzją. Z numerem czterdzieści. Padł gol, gratulujemy.
Oj.
Ale z numerem czterdzieści trzy coś dzieje się z Szymonem Chroszczem.
No tak, jest to gol, ale
E, młodzieżowym reprezentantem Polski dzieje się coś chyba niedobrego z jego łokciem albo nadgarstkiem. Kto strzelił gola? Czy był to numer dziewięć?
wygląda, że wraca.
Czy się po wskazaniu posiadania reszta zawodników może się włączać? Mocny strzał e, Chwieruta, ale
Bardzo ładny i posiadanie dla Sparty.
przez e, Kubę Chwieruta, ale strzał był później niecelny. Wciąż w ataku. pięćdziesiąt jeden, brawo! E, Gola strzela zawodnik drużyny oświęcimskiej z numerem pięćdziesiątym pierwszym. Serdecznie gratulujemy. No i mamy jeden do jednego. Na taki wynik nie wskazywałby, nie wskazywałby dotychczasowy przebieg tego sezonu.
Się sam. Wygląda, oj, i ma.
I dobrze, że się pokusił, bo świetnie minął.
Ależ akcja!
A, ale super oddał piłkę do najbardziej utytułowanymi zespołami w Polsce. Będzie trzeba na to uważać. Tak. Strzał z daleka. Uuu, z numerem pięćdziesiąt dwa jakby grają więcej po obwodzie.
O! Ależ obrona.
Rozumiem, że taka też jest taktyka, żeby poszedł. Świetnie Arek Zbylot.
No i co? Tak.
Zbylut doskonale urwał się.
Dobrze w tempo.
Ta Arek na drugą stronę. Uuu, i ciekawe podanie do Cyrka. I Cyrek ma otwartą.
No i to będzie strzał. I piękny gol.
Brawo! Tutaj Cyrek miał tak otwartą drogę do bramki, że zanim strzelił, to już widzieliśmy, że padnie gol.
No tak, tak, tak. Natomiast był to strzał do obrony, myślę. Eee, no niestety, jest, niestety, no właśnie, znamy popularnego Grubego, że potrafi.
No kłopotliwy, tam gdzieś w okolicy lewej kostki z Krakowa i teraz w ramach kary za, za przewinienie jednego z zawodników oświęcimskich na boisko, czyli jest równo. O!
I gol
I kończy się to golem, tak jak wspominałem. Zawodnik leworęczny pobiegł na swoją lewą rękę i też z dość dużej odległości, myślę, że to było z siedem osiem metrów, ale bez problemu umieścił tę bramkę przy słupku mm, strzeżonym przez Tomczyka.
dla Spartans. Wydaje mi się, że nie wiem, czy mamy go wpisanego. Oj, mocny.
O, tutaj super zagranie ciałem, ale to wszystko zgodnie z przepisami. I bardzo dobry strzał wcześniej. Później piłka powędrowała na drugą stronę chyba właśnie do Wójcika, ale sam na sam jest.
Dobrze złapał. Ależ akcja.
Brawo!
Ło, pięknie.
Brawo, nie mógł tego nie trafić Mikołaj Buszko, od którego ta akcja ofensywna się zaczęła, bo to on podniósł tego grandbola, przekazał na drugą stronę boiska, piłka do niego wróciła po tym, jak zawodnik z jego drużyny ściągnął nasi obrońców.
Mikołaj Buszko. Tak.
Przypominamy, że to była gra w osłabieniu zespołu z
Z Oświęcimia.
Oświęcimia. On zawodników wciąż z Krakowa. Świetnie oddane. O, ho, ho!
Dobrze się zratowali.
Doskonały gol Michała Zalasa, prosto w okienko.
Tak, dokładnie.
Zalas tam się skradał, skradał, oddał piłkę koledze zespołu, ten mu a, oddał jeszcze raz piłkę i świetnie wolne ręce, cztery do dwóch, tak jak tutaj powiedział boiskowy speaker, dwoma golami prowadzą Królowie.
No i zarysowuje się.
A ja sobie jeszcze, o, jeszcze R I P pozostali w tej sferze rozmawiania o admiralicji na boisku.
O, i gol!
Wow!
Mateusz Trześniewski!
Brawo Mateusz, ale to był bardzo pięknej urody gol, bo chyba strzelony jedną ręką.
Tak, tak.
Ale numer.
Niesamowite.
Jeszcze raz oglądamy powtórkę. Tutaj tak, Trześniewski mija swojego obrońcę, puszcza kija i jedną ręką, tak, jedną ręką mocno, mocno w dół skierował tę piłkę i pokonał Michała Tomluta.
Czy tam przytrzymał sobie? Nie no, świetne.
No Arek Zwilut bardzo aktywny. Jeszcze się nie wpisał na listę strzelców, ale dużo dobrego.
Tak. Maciej, no. Uwaga i gol! Ależ bramka.
Oj, trzydzieści cztery, brawo! Sprawdza, tak, Maciek Wójcik.
Macie...
Maciek Wójcik.
Maciek Wójcik, przepraszam.
Świetny gol. Brawo. Brawo, brawo, brawo.
Dobrze zagrana piłka w tempo. Patrzymy na powtórce. No i strzał.
Strzał też mocny od ziemi.
Świetny. Z bouncem.
No na pewno na tej wilgotnej trawie właśnie z bansem.
Tak.
E, decyduje się na strzał, bardzo dobrze.
No tu trzeba szybko piłkę przenieść.
Piłka do Nowaka, Nowak do Buszki, Buszka, aj, pięknie!
I będzie strzał. Oj.
E, Buszko do Kacpra Stawowskiego, on się wpisuje dzisiaj po raz pierwszy e, dla niego na listę strzelców, ale też świetnie przeprowadzona akcja.
Tak.
Również, oj tak, również z, tak, podanie z dołu i jeszcze jedno to słynne and one podanie i uderzenie znowu w dół, to co wspominaliśmy, te, te bounce'y, te strzały, w których piłka odbija się od góry i podaje to do Sobola, Sobol łapie, dwa na jeden, oj!
Zrobili to po królewsku. Super. No i jest sytuacja na jeden i aj.
Myślałem, że będzie do kolegi z numerem pięćdziesiąt, ale znowu nie udaje mu się pokonać jego dawnego kolegi z drużyny, za to wciąż Kings podnoszą piłkę z ziemi i Wójcik bez żadnego problemu.
Trzeba był. A.
Maciej strzela gola numer siedem dla zespołu z Krakowa. Jeszcze raz możemy to obejrzeć. Piłka po groundballu przeniesiona na za bramkę. Świetne podanie, tak zwany skip pass, czyli z pominięciem pozostałych zawodników. Strzał znowu bounce, czyli odbity od podłoża.
Numer trzydzieści cztery.
trzydzieści cztery, tak. Swoich sił też w walce jeden na jeden. Podaje na drugą stronę boiska. I gol!
Gol!
Gol, mamy to!
Gol dla Oświęcimia.
Czyżby to był właśnie Łukasz Wabik? Zaraz zobaczymy na powtórce. Wydaje mi się, że tak, że z numerem pierwszym Łukasz Wabik strzela gola. Teraz gratuluję mu Paweł Sobol. Tak jest, siedem cztery, tak, świetnie piłka oddana i Wabik tutaj wchodził, złapał piłkę i bez zbędnego, nie kalkulował, bez zbędnego zastanowienia, odpalił jak z nieba.
Dokładnie. Nie kalkulował. Nie? Tak.
I Cyrek podaje do...
No i może strzelać.
Aj, strzał numer dwanaście, Adam Lewicki.
dwanaście. Adam Lewicki.
Świetna robota, Adamie, świetna robota Cyrku. Jeszcze zerkniemy sobie na replay. Tak, zza bramki świetnie piłkę oddał Cyrek.
Niepilnowany zupełnie Adam Lewicki strzela.
Miał czas, żeby Wabik wkręcił się między czterech zawodników.
Ależ to zrobił Wabik. Niesamowite.
Oddał piłkę i on chyba odbił się od sobie radzić, bo jak widzimy gra w meczu o miejsce medalowe.
No i strzał taki kąśliwy. E, duże kredyty dla nich.
<laughs> O, i brawo!
Big kredyty.
I te, te kredyty bardzo ładnie.
Gol! Mówiliśmy to. Właśnie spłacili.
Łukasz Wabik, tak, Łukasz Wabik świetnie zainwestował te środki z kredytu i procencik przyszedł w postaci piątego trafienia.
<laughs> Tak, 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 dokładnie.
Przerwa. Przerwa na żądanie. Czy V A R?
V A R jest tu po naszej stronie.
Tak, ale nie wiem dlaczego jest. A to tylko w grach o sumie nie zerowej chyba.
No,
Nie, nie, o zerowej właśnie, przepraszam.
no zerowy.
Chociaż nie, nie zero.
I gol!
O, wow, wow, wow!
Aj, ale...
Jednak story gier nie jestem dobry. E...
Czy, czy będzie zaliczony ten, to trafienie? Do Wabika.
I znowu tak, Fierut.
Rozgrywają sobie. No i teraz mamy...
Aj, to gdyby doszło.
E, teraz mamy man up, czyli...
<laughs> Tak. Teraz przewaga i gol!
I gol!
Gol!
Mateusz Trześniewski.
Tak jest, brawo Mateuszu. E, wykorzystana ta przewaga. Piłka tak śmiesznie skozłowała gdzieś tam, ale to nic nie szkodzi. Trześniewski tutaj odbił się od jednego zawodnika, był z drugim i gdzieś odbiła się ta piłka od słupka, a wcześniej Zbylut wyciągnął swojego obrońcę.
Jak na fliperach.
Dobrze to wygląda ze strony Krakowian, ponieważ ponieważ zaraz padnie gol.
I gol!
No, właśnie mówiłem, że była to świetnie przeprowadzona akcja i w końcu wpisuje się na listę strzelców w meczu o brązowy medal Arkadiusz Zbylut i dziewięć do sześciu powiększają swoją przewagę zawodnicy spod Wawelu.
Gwóźdź do trumny drużyny oświęcimskiej wbił im własny.
Chyba tak, chyba tak. dwa tysiące dwadzieścia cztery trafiają do zespołu Kraków Lacrosse Kings. Drugi raz z rzędu na najniższym stopniu podium Królowie z Krakowa.